Wow! Shadow?
Green Hill przepadło. I to wszystko przez ciebie, Sonic!
Jak to naprawić?
Chodź ze mną. Każda odłamkoprzestrzeń zawiera odłamek, który tworzy zniekształconą wersję naszego wymiaru. Jeśli je odzyskamy i połączymy z oryginalnym, może uda się to odkręcić.
Może zadziałać! Wręcz musi!
Aby naprawić ten twój bałagan, musimy działać razem.
Razem.
Masz jedną szansę, Sonic. Jeśli zawiedziesz, to po nas.
Nie zawiodę was. Razem wszystko naprawimy.
To nie są twoi prawdziwi przyjaciele.
Nine i pozostali są prawdziwi!
Krótko mówiąc, oddaj odłamek albo pożegnaj się z nimi na zawsze.
Sonic, nie!
Chcesz odłamek? Więc weź sobie!
Trzymać się kapeluszy!
Woohoo!
Zniszczcie ich!
Muszę gnać! Nine, czy to ty?
Nie, to jesteś ty.